Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam serdecznie i zapraszam Was na czytanie. Zaczynamy, Boże, pomyliłam się, dobra, zaczynamy od Barana, Lwa i Strzelca. To jest czytanie dla Was, serduszka, więc zapraszam Was. Do kiedy? To jest energia, więc ja nie mogę powiedzieć, że to jest tygodniówka, a za 2 tygodnie co u niektórych się zacznie dziać, ale karty też pokazują to, co się dzieje u Was i jaki będzie ciąg dalszy, co możecie ominąć, więc serduszka, ja Was zapraszam na czytanie. Zaczynamy od Barana i teraz jeszcze jedno i teraz wszyscy razem, to jest czytanie jakie? Ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Sprawdzajcie jeszcze Wasze znaki pomocnicze. Baran, co czeka osoby z poznaku Barana? Baran, baran, baran. O Jezu, nos mnie swędzi, bo nie rośnie. Teraz tak, barany, wiadomości od mężczyzny. To jest raz, w najbliższym czasie, możliwe nawet i dzisiaj, takie wiadomości dostaniecie. Karty pokazują tutaj, że większość baranów lub będziecie mieć też i osoby takie, która będzie ręka, bok, coś takiego, będziecie Wam ciężko się ruszyć. Zwracać uwagę, bo możliwe Wy kogoś ciągle śledzicie lub ta osoba Was ciągle śledzi. Jest to też i osoba, która ma blokadę seksualną, nie potrafi się otworzyć, powiedzieć ja Cię kocham, Julio i tak dalej, ale też to jest osoba, która nawet jeżeli jest w związku, nie darzy swojej partnerki gdzieś lub partnera uczuciami, czyli jakaś blokada jest związana. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś mężczyzna, który nie potrafi zapomnieć o osobie, która dała ci kosza. Jeżeli taka osoba jest, to bym zwróciła uwagę tylko jedną, że ty kogoś cały czas obserwujesz. Jeżeli tą osobę cały czas obserwujesz, warto wyjść do niej z jakąś wiadomością. Karty pokazują tutaj, że jest osoba, która będzie często rozmyślać nad tym, dlaczego tak się stało, albo Boże, dałam siebie wszystko, a mnie nikt nie docenił, bo coś źle zrobiłam. Jeżeli macie komuś coś zlecić, żeby ktoś coś zrobił, idźcie i zróbcie to sami, tak? Jeżeli coś będziecie chcieli ominąć, nie omijajcie, będą 2 punkty, gdzie ktoś będzie z czegoś niezadowolony i z tego będzie też i wielka afera. W środę karty pokazują, że w środę ktoś może mieć mały wypadek związany ze skaleczeniem lub ze złamaniem. Bym uważała w środę, bo komuś możecie coś powiedzieć, a w środę ktoś coś weźmie dla siebie i przyniesie informację też i dalej, tak? Karty pokazują tutaj, że jakieś trudności macie Trudności, które no, się ciągną już dłuższy czas, te trudności pokazują się, że zostaną zakończone. Jeżeli mam mówić, to też i kobieta, która jest w związku i coś się zakończyło, możliwe, że jakaś relacja i jesteś w związku, z którym no, na przykład nie chcesz już być, tak? Jest ci też ciężko odejść, dlatego że jest twój partner lub osoba, która cię cały czas bierze w dół. Nie mogę powiedzieć, że tylko partner, ale to jest też i osoba, która jest w rodzinie, z rodziny, albo osoba, która też do was przychodzi. Karty pokazują tutaj, że tutaj mogą być też i wiadomości w środę związane z pieniędzmi, z blokadą. Możliwe, że ktoś powie, nie mam pieniędzy, bo mi nie dał, tak? Blokada związana z pieniędzmi. Zwracać uwagę na ramiona, bo się już drugi raz pokazują serca. Teraz tak, jest jakaś kobieta, która ma ogromny potencjał, ale masz blokadę, jeżeli chodzi o zarabianie, nie masz z tego pieniędzy. Karty pokazują tutaj, że masz możliwości twórcze, działania i warto z niej korzystać. Masz silny potencjał, masz moc, ale coś cię zaślepia lub ktoś cię zaślepia. Ktoś ci może nie mówić, nie dasz rady, weź, odpuść sobie, weź sobie, bo co ty robisz? Masz iść, masz działać. To jest to, co ty lubisz, to, co ty kochasz. I tutaj jest pokazane, że masz ogromny potencjał, ale jest planeta Plutona, więc ktoś cię może też i brać, mylić, takie wiesz, albo możesz czegoś nie dostrzegać. Więc bądź czujna i zwracaj uwagę na wszystko, bo masz ogromny potencjał i ta osoba, możliwe, że kogoś macie spod znaków wodnika, znaków tego powietrza, tutaj jest osoba, albo sama jesteś jeszcze spod wodnika lub masz znak powietrza, to tutaj jest związane, że tu ta osoba cię będzie blokować. I bingo! I odkryjesz tajemnicę. To ci mogę powiedzieć. Z serduszka. Dla niektórych mogę powiedzieć tylko jedno. Aha, jakaś piosenka już wyszła. Teraz tak, dla niektórych wodników mogę powiedzieć, że jakaś kobieta ukrywa coś przed mężczyzną. Możliwe, że to jest odwrotnie, że mężczyzna jest jakiś, który ukrywa coś przed kobietą. Jest to mężczyzna, który do ciebie napisał. Jest to mężczyzna, który też możliwe dziwnie się ubiera. Jest taki, no, bluzkę z Barbie ma ubraną. O, z takich rzeczy. Jest to osoba, która jest bardzo inteligentna. Z takich rzeczy. Jeżeli mam mówić, możecie odkryć pewne możliwości, pewne talenty i warto to z tego, kochani, skorzystać. Zwracać uwagę na osobę, która nie ma gdzie mieszkać, zwracać uwagę na osobę, która przychodzi do Was, co masz do jedzenia i tamtego, albo bo ja lubię to i tamto, albo bardzo dużo je. Jest to osoba, do której nie możecie dużo rzeczy mówić. Jest to osoba, która możliwe zajmuje się No dużo, dużo rzeczy robi, o, z takich rzeczy, ale jest, że tutaj jakąś prawdę odkryjecie. Jest jakiś mężczyzna, jest to mężczyzna, no urzędnik jakiś. I to jest on, no się dziwnie ubiera. Jest to facet, który nie ma kurczę pieniędzy i tu pokazuje się blokada z nim i on będzie odbierał ataki. Możliwe, że on ci powie tak konkretnie, weź co ty tam, coś ty tam zrobiła, coś takiego. To jest to osoba, która nie do końca jest uczciwa, mydli cię. Dlatego jest jakaś kobieta, która ma Plutona w sobie lub no coś jest tego, czyli ktoś nie do końca dobrze gra. Jest to też i osoba, która jest elektrykiem albo pracuje w elektrowni, ma coś robi też im elektrownia, coś klei, albo z taką osobą wy macie do czynienia. I tutaj jest pokazane, karty pokazują, że co niektóre osoby będziecie w szpitalu, w przychodni lub będziecie ze swoim partnerem. Coś się też i wydarzy. Jeżeli czekacie na jakiś sygnał od kogoś, to ta osoba zastanawia się, czy warto ruszyć. Jest to osoba, która pracuje na poligonie, jest to osoba, która lubi, no nie wiem, poligon, coś z takich rzeczy, kochani, na taką osobę. I możliwe, że to jest osoba, która ma w sobie szóstkę, czyli karta wyboru, wahania czy jakiegoś. Na te pytanie musicie sobie sami odpowiedzieć. Ja Wam, baranki, dziękuję. Ja zapraszam teraz lwy. Osoby z poznaku lwa. Co dla osób z poznaku lwa? No i po co skaczesz? Ulala! Lwy, będziecie mieć do czynienia ze Strażą Miejską. Gratuluję. Możliwe, że będziecie mieć do czynienia z osobą, z kobietą ze Straży Miejskiej. Jest to osoba, która pip, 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 peple, a nie ma możliwości znania, znaczy nie ma możliwości. Ta kobieta nie zna prawa, od razu Wam powiem. Dlaczego? Bo w praktyce mi to wychodzi z serca. Jest to osoba, która tylko buzią dziamoli i nie zada Wam pytanie albo powie, proszę mi to pokazać. Jest to osoba, która zrobi coś bezprawnie, więc tutaj ja bym uważała serduszka na tą osobę, dlatego że ją możecie ładnie <clears throat> nie powiem dalej, bo to bardzo by było ze sobą. Tutaj na Straż Miejską serca uważać. Możecie dostać mandacik, który będzie bezprawnie postawiony, bo wiadomo, no z kimś się, no ktoś wystawi tego, a powiecie, ale tutaj można, ale tutaj jednak nie można, bo jest zakręt i cokolwiek. Więc serduszka, musicie mieć tą wiedzę i na logikę wszystko wziąć, a ładnie Wam wyjdzie. Już się sama obawiam, powiem Wam <laughs> szczerze, bo mam jednak tego lwa i tego, ale no No będzie jakaś jazda, możliwe, że kobieta z bratem będzie miała jazdę. Coś jest związane też i z ruchem, zwracać uwagę, czyli jeździecie, czyli straż murowana jest na pierwszym miejscu, bierze się. Działania, które będą jakiegoś mężczyzny wobec jakiejś kobiety są nieuczciwe. Jeżeli jakaś kobieta pozna jakiegoś faceta, bardzo przystojny, możliwe, że taki zbudowany, ciemnoskóry, znaczy no ciemna karnacja, jak marchewka nawet, jest to facet, który się czesze też i na boczki, to już mówię Wam, kochane, słodko pierdzący, nie wchodzicie w to. Karty pokazują tutaj, że na coś czekacie, wiadomości będą po godzinie 19, ktoś dostanie jakieś wiadomości. Teraz tak, jeżeli macie ojca, który ma problemy z alkoholem, teraz coś się nasili, jakaś sytuacja, nie tylko z alkoholem, ale jest to mężczyzna, który no, o siebie nie dba, tak? To tutaj będziecie mieć z tą osobą i z jakimś urzędem, z policją czy z kimś do czynienia. Jest to osoba, która się błąka, kochani, jest to osoba, która dla niej rodzina nie istnieje. Dla niego czy dla niej. To jest osoba, gdzie no, ciężko zawsze chodzi w kapturze, z takich rzeczy. Jest to osoba no, bardzo ciężka, ale ma kuźde gadane. Jest to osoba, no, ma w sobie jednak pannę, musi mieć Merkurego, więc ciężko tą osobę przygadać, tak? Tutaj będą jakieś z nią związane sytuacje, ale poczekajcie. Sytuacje, coś chodzi o dzieci i od razu ktoś ma jakieś zaburzenia. Jest to osoba, która powinna się leczyć. Z taką osobą będziecie mieć i coś będzie z nim związane, tak? Dostaniecie wiadomości, kochani, będzie rozmowa przez telefon, rozmowa nawet i w troszeczkę oddali przez osoby trzecie, ktoś wam coś z serca przekaże. Jeżeli chodzi o pracę, to od razu mówię, jest osoba, która się zajmuje kimś. Jeżeli zajmujesz, opiekuje się kimś, to tutaj będą jakieś niepotrzebne informacje takie albo niefałszywe, albo znaczy informacje będą takie, że ktoś kogoś urazi, tak? I może być jakieś też i nieporozumienie z tym związane. Jednak jest coś, gdzie jest znów, więc lada chwila, w ciągu 2 dni coś się też powinno u Was zadziać. Z 2 dni do 2 tygodni to jest tak pokazane, ale już Was tak tego dzisiaj jest zaćmienie, więc serduszka bądźcie czujni. Tutaj jest ktoś, kto ma swoje ego, ktoś, kto powie, ja się poświęciłem, ja tyle dałem, a tyle dostaję od Was. Ktoś nie potrafi docenić to, co daje, tak? Możliwe, że ktoś się poświęcał dla rodziny, a teraz dostaje od rodziny zero wsparcia, zero takich Bo to jest z rodziną tego, z rozparcia. Jest to osoba, która jest chora. Ale już nie mówmy o tamtym, tylko tutaj drugie, poświęcenie. Mhm. Tutaj coś chodzi o siły witalne. Tutaj jest coś, osoba, która no, fizycznie jest może jakimś sportowcem, siłownia, z takich rzeczy. Jeżeli mam mówić, jest kobieta, która ma ogromny potencjał, masz duże możliwości i teraz jest tylko pytanie, albo masz jakiś cel, to dąż do tego celu. Jeżeli mam mówić, jesteś w związku, gdzie ktoś cię cały czas kontroluje, gdzie idziesz, co robić, na twojej drodze stanie jakaś możliwość, coś nowego, coś fajnego, ktoś ci coś może zaproponować, idź w tym kierunku, idź i realizuj się, tak? Spełniaj się. Teraz tak, jak są jakieś dwie kobiety i od razu powiem, jedna osoba zrobiła parę takich rzeczy, na przykład uprawiała seks z facetem, który jest, ale to kiedyś, na przykład w związku i na przykład jesteś sama teraz w związku, no to karma się odzywa, tak? Czy tam inne takie rzeczy, które zrobiłaś, karma się odzywa. Tutaj jest to, co zrobiłaś, to teraz bierzesz, czyli jakaś osoba no, będzie miała niemiłą rozmowę, niemiłe takie wydarzenie. No, odkryje się jakaś tajemnica. Od razu powiem. U lwów odkryje się i zwracać uwagę na osoby, które po godzinie 14 Wam wezmą, przekażą jakieś informacje. Możliwe, i to od razu powiem, będą informacje troszeczkę, które będą, jakie one będą? No niefajne, ale też i oszukane. Ktoś Wam może coś powiedzieć dla sprawdzenia Was. Tutaj ja bym była po prostu ostrożna i przeanalizowała sytuację. Powiem Wam szczerze, to jest osoba, która nie dba o siebie. Jest to osoba, która nie dużo tak je. Jest to osoba, która ma na przykład cechy męskie, ma, jak to powiedzieć, no śmieje się sama z siebie. Jest to taka osoba. Tutaj końcówkę macie podobną coś ze znakiem powietrza, dlatego jak tego to obejrzyjcie sobie też znak powietrza, ale taka osoba przyjdzie do Was. Jest to osoba, która powie coś, Wam powie i na przykład to, co Wam powie, to będą kłamstwa, a Wy to możecie komuś dalej przekazać. To tutaj będzie ktoś, kto lubi robić zamęty, ktoś, kto żyje tym. Ale druga rzecz jest taka, możecie dostać też i wiadomość od kobiety, która jest tylko w związku, ona by, o, to jest to kobieta, która skacze z kwiatka na kwiatek, albo skakała. Dlatego jeżeli tak, to ją tylko podtrzymuje to, że jest w związku z litości, coś z takich rzeczy. Jest, bo jest, bo nic nie będę miała. Coś chodzi o związek.
I to jest kobieta. Będziecie mieć do czynienia, czyli mamy do czynienia z plutonikiem, ale to jest osoba, słuchajcie, słuchajcie, jest to osoba, która, wiecie kogo to spotka? To spotka osobę, która ma dar, i to taki dar, który coś robi, która coś tworzy, która się opiekuje ze swoim stadem, czyli swoją rodziną, wszystkimi ludźmi. Tutaj mamy do czynienia z osobą toksyczną, z wampirem energetycznym i możliwe dostaniecie po 13, bardziej mi to pokazuje się po 14, możliwe, że po 14 ona przyjdzie do Was. Będziecie mieć, zwracać uwagę z dnia na dzień, przyjdzie. To jest osoba, która jest wampir energetyczny, czyli z dala, musimy się jej pozbyć. I to ładnie, z grzecznością powiedzieć I'm sorry, nie mam czasu, brak czasu. Tutaj jest taka osoba. Z drugiej strony możliwe, że ktoś was poprosi, osobę, która ma, no, robi, tworzy coś, maluje, nie wiem, z dekupaż coś robisz, coś takich rzeczy, ktoś cię poprosi o coś, to już uważaj, toksyk, toksyk, nie wchodzisz w to, powiesz ładnie goodbye, serduszka. To jest na najbliższy teraz czas, możliwe, że właśnie do listopada. Mam nadzieję, że ominiecie sytuację. Ja Wam, lwy, dziękuję, ja zapraszam teraz Strzelca. Strzelec, co czeka sobie z poznaku Strzelca? Strzelec, I love you, baby. Strzelce, dużo myślicie, nie możecie spać w nocy, analizujecie i tak dalej, lęki, coś możecie mieć z nogami, nie będziecie chcieli stać. Poprawcie ładnie pościel, jeżeli mam mówić, w pościeli, czy tam, gdzie jest pościel, coś możecie też odkryć. Karty pokazują tutaj, że możliwe, że ktoś za dużo będzie ćwiczył i będą miały zakwasy. Karty pokazują tutaj, że coś jest za rogiem, zwracać uwagę na osoby, które wychodzą, coś, no, to jest związane z losem, więc zwracać uwagę, dlatego że możecie kogoś spotkać, na przykład miłe, to jest z miłych, osobę, która na przykład ćwiczy, ma jakąś taką, macie blisko siebie siłownię czy cokolwiek, jest to taka osoba, taką osobę możecie spotkać, ale też możecie spotkać osobę, która właśnie nie do końca jest szczera, jest to osoba, która ma jakiś zakład koło was. Coś jest za rogiem, czyli coś blisko waszego domu, coś się zadzieje, tak? I to jest związane z karmą, czyli coś będziecie musieli przerobić. Zwracać uwagę, kiedy jesteście w ruchu, zwracać uwagę w ruchu, czyli ruch to jest też jazda, żeby no, jechać pomału. A dlaczego? Bo możliwe, że coś będziecie mieć z nogami, tak jak powiedziałam Wam tutaj na pierwszym tym.
Na pierwszym sytuacji. Teraz tak, auto idzie do naprawy, ktoś ma auto w naprawie lub będzie w naprawie, dużo będzie kosztować, sporo, powiem Wam szczerze. Karty pokazują tutaj, że będziecie mieć spotkanie, przyjęcie, ktoś będzie tłumił w sobie uczucia. Jeżeli mam mówić, ktoś miał romans w pracy. Możliwe, że taką osobę no, możecie spotkać. Ale jest piękna rzecz, coś macie, nie wiem, związane ze sportem. Macie dwie karty, które o tym mi zawsze pokazują, więc serduszka, taką osobę możecie spotkać lub coś się wydarzy podczas jakiegoś treningu czy cokolwiek, kontuzje i tak dalej, więc zwracać uwagę. Teraz tak, na waszej drodze spotkacie osobę, która ma ogromny dar. Jest to taka osoba, no to jest związane właśnie ze strzelcem. Czyli strzelce mogą spotkać osobę bardzo wyjątkową, osoba, która możecie się też i zakochać. Osoba, która Wam dużo może też i uświadomić. No, macie tutaj zesłanie z góry, więc serduszka, bądźcie czujne, bo macie coś dane od losu i to jest w pozytywnym znaczeniu. I następna karta, tak. Co niektóre strzelce poznacie kogoś, poznacie na przykład osobę, która, jak to mam powiedzieć, jest bardzo uduchowiona, możliwe, że religijna, ale też możliwe, że osoba, która zajmuje się też ezoteryką, albo to dotyczy też i tej osoby. Tutaj jest spotkanie kogoś, spotkanie osoby, która no, podniesie Was na duchu i możliwe, że tutaj będziecie mieć do czynienia z osobą, która jest urodzona ósmego lub jej ścieżka życia jest powiązana z ósemką, czyli narodziny, jakiejś znajomości. Nie tylko chodzi o miłość, ale też i o znajomość kobieta z kobietą. Dużo możecie wtedy odkryć, zdobyć, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, spotkanie z księdzem, załatwianie spraw będziecie mieć. I teraz jest tak, jest jakaś osoba, która nie może zapomnieć o kimś, o czymś, o jakiejś sytuacji. Ktoś żył cały czas w bańce, teraz ta bańka pęka, czyli macie wszystko, macie wszystkie możliwości, już wam niczego nie brakuje. I przez to, że bańka ta pęknie, czyli to, co mieliście w głowie, cały czas analizowaliście, odkryjecie, kochani, prawdę. Podarunek ktoś dostanie, kwiatka lub od mężczyzny. Tutaj jest jakiś podarunek. Jest to osoba, która możecie się rozumieć jak brat z siostrą. Tacy możecie być no, do siebie mili, tak? Tutaj jest ktoś, kto wam coś podaruje. To jest kwiat, perfum.
Tutaj, no powiem szczerze, coś fajnego. Druga rzecz jest taka, ktoś ma chorobę łuszczycy lub związane z łuszczycą. Jeżeli tak, to tutaj jak pokazuje się, że albo wszystkie metody wzięłaś, jeżeli nie, to coś przyjdzie ci do głowy lub ktoś ci, kochanie, coś powie. I karty pokazują, że coś gdzieś będzie miał podróż do 50 km lub ktoś jeździ do kogoś 50 km od miejsca swego zamieszkania, możliwe, że ktoś pracuje tam, to na twojej drodze spotkasz mężczyznę. Mężczyzna, który jest bardzo mocno leniwy, jest to mężczyzna nie do roboty, nie. Nie do roboty. Dlatego jak taką osobę spotkacie, to uważajcie. I teraz tak, trudności w podróży będą. Tutaj jest osoba, macie do czynienia z osobą, która zawsze jest to osoba naiwna, dlatego na przykład słucham Helci, a Helcia mi zaraz powie, a była na przykład Stefcia i Stefcia powiedziała to. I wiecie, i jedna pójdzie w drugą stronę i nie posłucha tej drugiej strony. O, jedna osoba tylko wysłuchuje jedną stronę, a drugiej nie wysłucha. I tutaj jest z tym związane, tak? To są jednak kielich, dlatego to są emocje, to jest też związane z miłością. Możliwe, że ktoś się zakochał i jedna i druga strona, ale nie mogą być razem, bo jest związek małżeński. Tutaj jest ktoś, kto wam coś podaruje. O, ale bardziej widzę, że ktoś jest gdzieś z dala od domu. Jeden i druga osoba. I tutaj jedna osoba raz tu jest, raz tu jest, czyli no coś jest pomieszane. Ale tęsknota pokazuje się. Jeżeli mam mówić, to jest bratnia dusza. Jeżeli mam mówić, jakaś kobieta może wybuchnąć emocjami i powiedzieć coś, dlatego zwracaj uwagę, serduszka, bo jest mężczyzna, który krzywdzi każdą kobietę i ciebie też skrzywdzi. Dlatego będzie brak kontaktu z tą osobą. I to jest osoba możliwe z drugiego lub ma właśnie numerologię drugą. To jest też i osoba, która bierze się... Powiedziałam, że osoba leniwa. Możliwe, strzelce, że macie do czynienia co niektóre osoby z osobą, która rozkochuje kobiety, które są w związkach, które, bo strzelec jest to, które są w związkach. Od razu powiem, jeżeli macie taką osobę, to jest to osoba, która jest takim tyranem, ma ukryte motywy. To więc kobiety, bądźcie czujne. Panowie, to wy możecie mieć taką właśnie partnerkę jakąś trafić taką, która też ma takie ukryte motywy. Ale jest tutaj karta, która jest odwrócona, dlatego coś odkryjecie, coś zobaczycie, zdacie sobie z czegoś sprawę. Możliwe, że to jest właśnie do 7 dni. 7 dni, 7, 7 godzina, coś odkryjecie, serduszka. Ale jest też osoba, która ma fantazję, to ostre fantazje, możliwe, że seksualne, ale to takie brutalne, powiem wam szczerze. Bo z tymi kartami to tak jest. Jest to zwracać uwagę też kobiety, no, kobiety i mężczyźni, uwagę na osobę, która bardzo mocno się śmieje, która dużo mówi. Jest to osoba, która ma problem też i z alkoholem, dużo może nawadniać organizm. O, tak powiem ładnie w skrócie. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę czego? Życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Ja Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam.